Bardzo przypał?
Nie, no git, teraz jest git.
Dobra, to spróbuję wyskoczyć.
Dobra. O kurwa. Ty, dobrze jest.
Jest dobrze?
No, kurwa, już prawie leciliśmy. Ty, lecimy? Czy... O kurwa, <laughs> patrzę się. O ja pierdolę. Erwin! Oj, teraz to.
O kurwa!
O kurwa, co jest?
<laughs>
O. Ale w sumie wyszło. Otworzyliśmy spadochron?
Ta!
Wylądują, wylądują.
Spokojnie zeskoczyć.
No.
Jump.
Oj, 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 oj!
Skacz, skacz, skacz.
To tak, to nie! Spadł!
<laughs>
Spadochronu nie miał, gorzej niż my!
Otworzy pan drzwi w helikopterze.
Połóż go na podłodze, pan otworzy drzwi w helikopterze i się wrzuci go.
Bliżej.
O kurwa.
Rzucam go.
Pojebany człowiek!
O kurwa, idiota! <laughs>
<laughs> Kurwa, debil.
No nic, no nic, przecież ty go zaraz przykręcisz.
No.
Na trawę nie będzie bolało przynajmniej. Tak już dwa razy zajebał beton i wskakuj.
O, o!
Oj kurwa chuj, mówiłem, że na trawę.
No to lepiej już nas.
To zajebali o beton. No i chuj.
KC3.
Ty, no bo na co rozmieścisz jeszcze ty?
Spokojnie, jest z siebie.
Cholerny.
O, ale kurczę.
A mówiłem na trawę. Na tą, na plalmę trawę.
No nie, a mówił, a niepotrzebnie, że on na beton zeskoczył, po co? No bolało pewnie bardziej.
Kokosy spadają na piach i co?
<laughs>
Psują się? No jasne, że się nie psują.
No jasne, że się nie psują.
Taki człowiek trzy razy uderzył o beton i się nie zepsuł.
No, ale o beton? No właśnie, o beton to już tak.
Tak, ale nie, ale o trawę nie, bo nie.
<laughs>